Wszystko wskazuje, że tak naprawdę cały czas e-commerce w Polsce się rozwija w perspektywie około 20% wzrostu rok do roku. 2 lata temu zanotowaliśmy lekki spadek na poziom 17%, ale udało się w ubiegłym roku wrócić na poziom 20% wzrostu. Także potencjał i rozwój pokazuje na to, że e-commerce cały czas rośnie, chociaż patrząc z perspektywy troszkę innego parametru, jak udział e-commerce w narodowym produkcie brutto, to utrzymuje się to na tym samym poziomie, czyli mimo że rośnie e-commerce na poziomie około 20%, to udział w GDP jest na poziomie około 5%. Dynamika, jeżeli chodzi o rozwój e-commerce w Polsce, będzie cały czas na tym samym poziomie. Myślę, że to będzie cały czas wahało się między 17 a 22%. Jeżeli by udało się taką dynamikę utrzymać, to będzie naprawdę bardzo dobrze. Myślę, że centra handlowe mają jeszcze dużą lekcję do odrobienia. Nie piszę czarnych scenariuszy, że tak naprawdę centra handlowe znikną z polskiego rynku. Wręcz przeciwnie, widzimy, że cały czas powstają nowe. Nawet rozmawiając z warszawiakami, dopytują się o kolejne centrum handlowe, jeżeli nie ma jeszcze takiego centrum w jego dzielnicy. Tylko musimy trochę inaczej na tą problematykę spojrzeć. Przede wszystkim tak naprawdę centra handlowe muszą sobie odpowiedzieć, jak spełnić wymagania konsumentów, które współczesny, cyfrowy, zdigitalizowany konsument już przed centrum handlowym stawia. To jest przede wszystkim pełna mobilna informacja, dostęp do informacji o samym centrum handlowym, ale także i pełny dostęp do informacji, które w tym centrum handlowym jest oferowany przez jego najemców.